Moje koteczki, z tej strony Kotek, tutaj dzisiaj taki krótki odcinek. A mianowicie z tego, że ja chyba bardziej wolę nagrywać w roku szkolnym. I ogólnie sorry, że mnie nie było przez całe wakacje, ale wolę to naprawdę nagrywać w roku szkolnym. A więc tak, warto spojrzeć na to, że też mam dobre wieści, że mój kolega, czyli Maxus, znowu zaczął nagrywać na swoim kanale. No i znowu odnalazł swój kanał. Takie są dobre wieści. No i właśnie chce mi też coś zadać, żebym wykonał. Ale mianowicie tylko i mianowicie mam z nim i mianowicie też mi podał to, żebym wykonał na YouTube podchody, a więc może je dla was wykonam. I jest, no a więc też dzisiaj się postaram wrzucić jeszcze kolejny filmik. I a więc się tylko jeżeli ktoś z was chciałby się zapytać, w jaką grę ja teraz gram, to to jest Minecraft i ogólnie to jest darmowa gra na Minecraft Bedrock, Puma Racing, czy coś w tym stylu, tak powinno wyskoczyć. Dobra. Jakbyście się pytali, ta gra jest darmowa, nie musicie nic zupełnie płacić. No i widzimy się. Bye.